Chwaliszewo. Taka dosyć ciekawa dzielnica Poznania. I szkoła jazdy. Właścicielem jest biegły sądowy. Jak widzimy, jedyny wyjazd stąd prowadzi przez przejście dla pieszych. To nawet widać, że były kiedyś słupki, ale to się tutaj zlikwidował. Zarządca drogi zna problem, miejski inżynier ruchu zna, wszyscy znają, nikt nic nie robi. A pan się chwali, jaki on jest mocny. Ciekawe, jak on tłumaczy swoim podopiecznym, że wyjeżdżają przez przejście dla pieszych. Taka ciekawostka, ale poza tym jest ładnie. Dziękujemy.